Cześć, z tej strony Ania, witam się z Wami na kanale Książkamikaze i dzisiaj mam dla Was film, w którym pokażę Wam kilka książkowych premier najbliższych tygodni. W zasadzie tych książek będzie kilkanaście i wyselekcjonowałam te pozycje, które najbardziej mnie zaciekawiły i książki te mogą zaciekawić również Was. O części z tych premier jest już dość głośno, ale myślę, że i tak kilka książek może Was zaciekawić, o kilku może jeszcze jakimś cudem nie słyszeliście. Zaczynamy. Po pierwsze, oczywiście nie mogę nie wspomnieć o premierze już dosłownie za rogiem się czającej, czyli Cieszę się, że moja mama umarła, autorstwa Jennette McCurdy, jeśli dobrze to nazwisko wymawiam. Premiera 24 stycznia, wydawnictwo Prószyński i Spółka. No i to jest bardzo, bardzo chwalona za granicą hit TikToka książka, ale nie z tych hitów TikToka co Love Hypothesis, bo to jest biografia kobiety, młodej kobiety, która była dziecięcą aktorką, grała w Nickelodeonie, w Sam i Cat oraz iCarly. I to jest historia, moim zdaniem, która może być głosem takim, nie czytałam tej książki, ale tak jakby wnioskuję, wiadomo, głosem ogólnie tych amerykańskich dziecięcych gwiazd, bo te historie moim zdaniem mają w sobie zwykle coś wspólnego. To jest historia toksycznej relacji z matką po pierwsze, która wymagała wielu rzeczy od tej dziewczynki, jakby zmuszała ją do bycia aktorką, ale nie tylko, zmuszała ją do trzymania diety, na siłę jakoś próbowała opóźnić jej dojrzewanie, żeby jak najdłużej ta młoda kobieta była dzieckiem i grała dziecięce role. No i to jest historia tego, jak ta młoda kobieta później walczyła i z tą relacją, i z wynikającymi z niej traumami, z traumami wynikającymi też no jakby z tego życia w amerykańskim show biznesie. No i co? Zaburzenia odżywiania, uzależnienia, szereg trudnych sytuacji, szereg no, problemów, które i krzywdy, które matka wyrządziła córce. No i bardzo mnie interesuje ta książka, także z pewnością będę ją czytać. Ona też jest zresztą w moim TBR-ze rocznym, także to jak najbardziej. I teraz tematycznie mi się łączy z tym pewien reportaż Głodne, reportaże o niejedzeniu Klaudii Strabach, wydawnictwo Wielka Litera. Zostanie ta książka wydana 25 stycznia. No i sam tytuł nam tutaj sugeruje treść. Będą to po prostu reportaże o zaburzeniach odżywiania, o anoreksji. Interesują mnie te tematy, chcę o nich czytać, także też myślę, że po tę książkę z chęcią sięgnę. A teraz już troszeczkę lżejsze tematy.
bo 25 stycznia również wydawnictwo Albatros zaserwuje nam kolejną powieść romantyczną, obyczajową. Rzadko sięgam po takie tematy, ale tutaj mamy kolejną książkę autorstwa Beth O'Leary, czyli Poszukiwane ukochane. No i wiadomo, ja na książkach tej autorki zawieszam swoje oko, ponieważ zarówno Współlokatorzy, jak i Zamiana miejsc, czy taki był ten tytuł, były to książki, które sprawiły mi dużą radość, dały mi bardzo wiele rozrywki i doskonale się naprawdę bawiłam. W drogę to był niewypał akurat, dlatego tutaj moje oczekiwania są dość wysokie, ale jest też ten niepokój, w którą stronę ta historia pójdzie. Opowiem Wam pokrótce, o czym ta historia jest. Otóż mamy tutaj trzy kobiety, każda zupełnie inna, one niby nie mają nic wspólnego, ale łączy te kobiety jeden mężczyzna, który jest takim wielkim nieobecnym tej książki. No i każda z nich jakby czeka na spotkanie z nim, nie może się doczekać. Tyle z opisu, ale od opinie widzę raczej dobre, także mam swoje oczekiwania wobec tej pozycji. I teraz troszeczkę cięższe tematy znowu, a raczej no może nie cięższe, tylko po prostu klasyka. Kolejna pozycja, która mnie zainteresowała, chociaż mniej w celach czytelniczych, bardziej w celach łowiecko-zbieraczych. Mówię tutaj o nowym wydaniu Zbrodni i kary Fiodora Dostojewskiego z wydawnictwa Świat Książki. To będzie podobne wydanie jak Anna Karenina, czyli przypominające ekskluzywną kolekcję klasyki, ale inny format, inna okładka. Trochę to inaczej wygląda. Widzę, że Świat Książki właśnie teraz chyba próbuje stworzyć oprócz tej swojej ekskluzywnej kolekcji też taką kolekcję klasyki rosyjskiej. Także fajnie, że będą pojawiały się nowe książki w tym wydaniu. Ja nie jestem największą fanką Zbrodni i kary. Czytałam ją w liceum i to nie było zbyt miłe spotkanie raczej. Natomiast nie jest tak, że skreślam Dostojewskiego, bo daję mu jeszcze szansę, tak? Kim ja jestem, żeby mu nie dać szansy? No i do Zbrodni i kary też z chęcią wrócę, chociaż pewnie, tak jak już na wstępie powiedziałam, kupię tą książkę, ona sobie będzie leżakować trochę na tych półkach, a sięgnę po nią gdzieś tam w przyszłości w ramach rereadu. No i oczywiście Świat Książki, tak jak wspomniałam, wydaje Zbrodnię i karę w nowej odsłonie. Swoją drogą nie sprawdziłam, czy będzie to nowe tłumaczenie. Jeśli się do tej wiadomości, do tej informacji dokopię, to dam Wam znać w komentarzu na dole. Kolejna pozycja to reportaż autorstwa Olgi Wiechnik, którą możecie kojarzyć ze zbioru również Posełki o historii polskich pierwszych pięciu posłanek.
No i tutaj mam na myśli książkę Platerówki Boże broń o samodzielnym batalionie kobiecym imienia Emilii Plater, o którym ja absolutnie i totalnie nic nie wiem. To jest druga wojna światowa, to jest historia kobiet żołnierek, które tak samo jak i żołnierze, mężczyźni, po prostu walczyły na wojnie, na drugiej wojnie światowej, nosiły ten sprzęt, no borykały się z tym wszystkim, co właściwie było no, potyczką z drugiej wojny światowej. Natomiast historia tych kobiet została trochę zawłaszczona przez PRL, trochę zniekształcona, trochę zapomniana przede wszystkim. No i ja oczywiście chciałabym poznać historię tych kobiet. Jeśli chodzi o ten reportaż posełki, to on pozostawił mnie z takim niedosytem. Dlatego, wiecie, będę czujna, jeśli sięgnę po tę książkę i zobaczymy, czy będzie mi odpowiadać. Platerówki wyda wydawnictwo poznańskie w swojej tej serii reportaży i też będzie to 25 stycznia. I dalej kolejna premiera też jeszcze styczniowa, Światło między oceanami, M.L. Stedman, wydawnictwo Albatros. To będzie po prostu nowa odsłona książki, która już była wydawana, z nową okładką po prostu się pojawi. I to jest historia obyczajowa, na jej podstawie jest też film. Ja tego filmu nie oglądałam, książki też nie czytałam, także jest to coś, co jakoś tak mnie zainteresowało ostatnio. Historia mężczyzny borykającego się z traumą po Wielkiej Wojnie, który porzuca wszystko, postanawia być latarnikiem i żyje w tej latarni morskiej wraz ze swoją żoną. Oni mają trudności z poczęciem potomka, znaczy z poczęciem to może nie, ale kobieta ta kilka razy poroniła, mają właśnie problem z tym, żeby urodziło się zdrowe dziecko. Kobieta popada w depresję, sytuacja jest trudna i pewnego razu na tej ich wysepce pojawia się mężczyzna, który taki, no nie wiem, rozbitek, gdzieś tam fale go przynoszą, który ma ze sobą dziecko, niemowlę, no i teraz ta para staje w obliczu wyboru, czy postąpić moralnie, czy postąpić tak, jak serce podpowiada i jak się zachować w ogóle w związku z tym małym gościem. Także Światło między oceanami również polecam Waszej uwadze i swojej. Teraz jeszcze pozostając w temacie światła, bo tutaj tytuł pasuje, Światło, którego nie widać, Anthony'ego Doerra, książka, która już była wydawana i którą ja mam na swojej półce w innym wydaniu, ale daję Wam tylko tutaj znak, sygnał, że wydawnictwo poznańskie wznawia Światło, którego nie widać, czyli książkę, która zrobiła na mnie naprawdę duże wrażenie. To jest historia też nagrodzona bodajże Pulitzerem. Historia z dwóch stron Barykady. Historia drugiej wojny światowej z perspektywy dziewczynki z Francji, dziewczynki niewidomej oraz chłopca, który wychowuje się w III Rzeszy i który, wiecie, później musi przynależeć do Hitlerjugend i jest hodowany, można powiedzieć, na żołnierza, na idealnego poddanego Hitlera i poddanego Rzeszy. I te losy się przeplatają tych dwojga. Bardzo ciekawa historia, bardzo wciągająca, no niezwykła po prostu opowieść, która, tak jak mówię, no sprawiła mi ogrom satysfakcji podczas lektury kilka lat temu i wierzę, że jeśli jeszcze nie czytaliście Duera, to możecie się również jeszcze w tej historii zagłębić i tę historię pokochać. To będzie znowu, tak jak już chyba powiedziałam, wydawnictwo Poznańskie, 25 stycznia. I teraz powieść historyczna, druga część serii sagi rodziny Florio, czyli Zima Lwów. To będzie drugi tom oczywiście sycylijskich lwów autorstwa Stefanii Auci. I też 25 stycznia wydawnictwo WAP zaszczyci nas drugim tomem właśnie, tym razem w granatowej oprawie. I cóż mogę powiedzieć, to jest historia pewnej sycylijskiej rodziny, która no, ma pewne wzloty i upadki, tam jest budowanie fortuny, budowanie przedsiębiorstwa, no, budowanie takiej rodzinnej właśnie chwały. I tak tam się przeplatają te wątki takie właśnie przedsiębiorcze, można powiedzieć, z wątkami obyczajowymi, takimi rodzinnymi sytuacjami i to wszystko na tle burzliwych losów Włoch, bo historia tutaj obejmuje, fabuła obejmuje czasy od końcówki XIX wieku po lata aż 50. XX wieku. Z pewnością będę czytać tę książkę, bo pierwszy tom całkiem mi się podobał, ale zostawił po sobie pewien niedosyt, więc liczę, że ten niedosyt zaspokoję właśnie za pomocą Zimy Lwów. Przenosimy się już do lutego, bo 8 lutego mamy też tutaj kilka ciekawych premier i po pierwsze znowu z wydawnictwa WAP 8 lutego dostaniemy Głębie Challengera Neila Shustermana. To jest wznowienie, ta książka już była dostępna, tutaj pojawi się oczywiście nowa szata graficzna, nowe wydanie i to jest historia o chorobie psychicznej. To jest historia o pewnym nastolatku, który jest bardzo utalentowany, wszystko pięknie mu idzie w szkole, natomiast coraz bardziej się zamyka w sobie, w swojej takiej obsesji i spędza czas w głębi Challengera, czyli w takim najniższym miejscu rowu mariańskiego. On się zapętla w tej swojej wyobraźni, w tym swoim świecie własnym. I ta historia jest o tyle trudna, że opowiada o faktycznych jakby doświadczeniach, można powiedzieć, samego autora, Neila Shustermana, ponieważ on właśnie ma syna, który cierpi na pewne psychiczne właśnie choroby, zaburzenia. Neila Shustermana możecie kojarzyć jako autora Głośnych Kosiarzy, kosiarzy, którzy również 8 lutego pojawią się w księgarniach.
W nowym wydaniu już nie będzie trzeba kupować kosiarzy za miliony monet na Vinted czy na Allegro w tej starszej wersji z wydawnictwa Filia. Tutaj Uroboros tym razem przejął, to jest to samo wydawnictwo co WAP, to jest grupa wydawnicza Foksal, także Uroboros uraczy nas kosiarzami i to będzie okładka zbieżna z okładką zagraniczną. Także tutaj ten ruch może nam sugerować, że pojawią się kolejne tomy i że wreszcie doczekamy się nowego, tego trzeciego tomu, który nigdy nie został na polski przetłumaczony, nie został po polsku wydany. Także ja się bardzo cieszę. Nie jestem pewna, czy ja tych nowych kosiarzy będę kupować, bo jednak nie wiem, mam tych starych. Chociaż wtedy trzeci tom jak będzie, to jest dylemat. Zobaczymy. W każdym razie daję Wam sygnał, że pojawią się kosiarze. Zapewne kojarzycie, to jest science fiction młodzieżowe, historia świata, w którym ludzie pokonali śmierć, nikt nie umiera, natomiast jest taka grupa ludzi, kosiarze, których praca polega na tym, że redukują liczbę ludzi na świecie, czyli po prostu zabijają ludzi, żeby kontrolować wielkość populacji, bo wiadomo, ludzie się rodzą, ale nie umierają. No i poznajemy dwójkę młodych ludzi, którzy zostają praktykantami u kosiarzy i uczą się tego zawodu. I ta historia jest naprawdę wciągająca. To jest jedna z najlepszych młodzieżówek właśnie science fiction. Nie to, żebym czytała dużo science fiction młodzieżowego, ale tak ogólniej mówiąc o fantastyce, to wydaje mi się, że to też jest jedna z lepszych młodzieżowych fantastyk po prostu i bardzo się cieszę. I myślę, że bardzo wiele osób się cieszy. Internet wybuchł, Instagram wybuchł, kiedy Uroboros ujawnił, że kosiarze się pojawią właśnie z tą zagraniczną szatą graficzną. No i każdy liczy na ten trzeci tom, że to się pojawi. No i każdy się też prawdopodobnie cieszy. Każdy, kto czekał na tych kosiarzy, na wznowienie, no że pojawią się w jakiejś lepszej cenie niż 150 czy 200 zł. Na pewno cena nie będzie niska, bo to jest twarda oprawa bodajże i chyba z 50 zł to będzie, ale jednak to będzie lepsze niż wiecie, dwie stówki. No i dobrze, zostawiamy już te moje zachwyty i lecimy dalej. Teraz coś z pogranicza kryminału, thrillera i ja się nie mogę rozstać z Rileyem Sagerem i prawdopodobnie będę czytać również jego kolejną, czwartą już wydaną przez wydawnictwo Mowa książkę. 8 lutego pojawi się Dom po drugiej stronie jeziora. To jest historia pewnej kobiety, aktorki, która po bodajże głośnym rozwodzie postanawia wyjechać, ciśnie się na usta słowo Bieszczady, ale nie, po prostu gdzieś tam na jakieś amerykańskie pustkowie, odpowiednik Bieszczad, w którym to nikt nie będzie jej zawracał głowy, odetnie się od plotkarskich magazynów, od natrętnych paparazzi I ona się wprowadza do tego domu, ma zapas alkoholu i jej największą rozrywką jest to, że po pijaku obserwuje przez okno swoich sąsiadów właśnie mieszkających po drugiej stronie jeziora. No i ta para wydaje się, ci sąsiedzi wydają się idealnym małżeństwem, ale pewnego dnia okazuje się, że żona ginie bez śladu. No i nasza główna bohaterka, nasza eks-aktorka będzie prawdopodobnie rozwiązywać zagadkę. Dla mnie Riley Sager to jest po prostu rozrywka, zaspokojenie potrzeby sięgnięcia, rzadkiej dość u mnie, trzeba przyznać, potrzeby sięgnięcia po coś takiego thrillerowo-kryminalnego. Także 8 lutego będę się czaić, po 8 lutego będę się czaić na dom po drugiej stronie jeziora. No i teraz kolejna perełka, wydawnictwo Albatros wyda kolejną książkę Daphne du Maurier. Tym razem będzie to zbiór Ptaki i inne opowiadania, również 8 lutego. I w zasadzie nie mam wiele do powiedzenia o tej książce, no bo to będzie zbiór opowiadań. Ptaki to jest opowiadanie, które zainspirowało Hitchcocka do nagrania filmu o tym samym tytule. Ja tego filmu nie znam, ale jest on dość ogólnie głośny. No i to jest historia mężczyzny, który też ma traumę, zdaje się, wojenną i on widzi różne rzeczy. On widzi, że ptaki się jakoś tam ustawiają, że chcą niby zaatakować, ma taką jakby paranoję. No i jest właśnie ponoć budowany znowu, jak to u Daphne, ten mroczny, taki niepokojący klimat. Chociaż czytałam w opisach, że podobno w tym opowiadaniu ptaki nie atakują ludzi, tak jak to chyba jest u Hitchcocka. Ale to dopiero ja się muszę przekonać po lekturze i ewentualnym sięgnięciu po klasykę filmu w postaci ptaków Hitchcocka. I to będzie tyle, jeśli chodzi o Albatros. Nie, to nie będzie tyle, ale jak na razie. Także kolejna książka w serii butikowej zasili właśnie moją półkę, w której już się w zasadzie nic nie zmieści, ale coś będziemy kombinować. Kolejna książka to będzie kolejna premiera 8 lutego, to Wielka Piramida autorstwa Szymona Zdziebłowskiego, wydawnictwo poznańskie. To jest ta seria starożytna. Ja się przyznam szczerze i bez bicia, że kolekcjonuję te książki, ale jeszcze po żadną nie udało mi się sięgnąć. Więc lekki wstyd, a tu kolejna się znowu szykuje. No i co? Tytuł mówi wszystko. Będzie to opowieść o piramidach, o budowaniu piramid, o historii piramid i tak dalej. Będą tutaj też pokazane różne teorie, jakby nie do końca sprawdzone, historyczne a propos Egiptu, a propos właśnie tych wielkich grobowców. I to w zasadzie tyle, co można powiedzieć o tej książce. Nic więcej do dodania. Znowu, jeśli chodzi też o takie non-fiction kolejne, to zainteresowała mnie biografia Rodziewiczówny, czyli Rodziewiczówna, Gorąca dusza, autorstwa Emilii Padoł z wydawnictwa literackiego. Ja przyznam szczerze, znowu nie czytałam nic Rodziewiczówny, natomiast Kiedy przeczytałam opis, bo nie ukrywam, że przykuła moje oko jak zwykle okładka, ale po opisie ja widzę, że Rodziewiczówna jest interesującą postacią. To jest kobieta, która była pełna skrajności, goliła włosy na krótko, obcinała na krótko, nosiła się po męsku, była jednocześnie zagorzałą katoliczką i konserwatystką, no ale też ten ubiór męski i tak dalej. W opisie jest sugerowane, że ona mogła mieć jakieś, jakby, nie wiem jak to nazwać, że jej tożsamość jakby nie była taka oczywista, że jednak się identyfikowała jako mężczyzna. Nie wiem, czy to tak można jednoznacznie powiedzieć, ale na tyle mnie to zainteresowało, że chciałabym się zapoznać, no i zobaczyć. Czasami tak lubię sobie przeczytać biografię sławnych ludzi i tutaj czasami lubię sobie tak przeczytać biografię sławnych ludzi i tutaj uwaga, story time. Kiedyś byłam na praktykach w gabinecie u pewnego pana doktora w małych zwierzętach, psy i koty. No i w tym gabinecie ogólnie mało ludzi tam mega przychodziło. Bardzo krótko tam zagrzałam miejsce, bo nic tam się nie działo. Tak siedzimy, nie wiadomo co robić, no to ten tam doktor zaczął mnie tam zagadywać, a jakie mam hobby, co lubię robić w wolnym czasie. W zasadzie to w tamtym czasie to głównie musiałam się uczyć, bo mieliśmy zapierdziel na studiach, ale powiedziałam, że lubię czytać, że ostatnio lubię czytać biografie sławnych ludzi. Takimi słowami to ujęłam, bo miałam w głowie niedawno przeczytaną biografię Wisławy Szymborskiej, bodajże autorstwa Michała Rusinka, która mi się bardzo podobała, no i tak walnęłam, tak chlapnęłam. Natomiast na co pan doktor powiedział: o, ja też! I wyciąga spod lady, słuchajcie, biografię Kuby Wojewódzkiego, a ja taka, fajnie, fajnie, bardzo fajnie. No i zaczął tam zachwalać, że taka ciekawa lektura, taki ciekawy człowiek. No i temat się jakby skończył, ale tak jak mówię, w tym gabinecie długo nie zagrzałam. I tak, ot taka anegdotka, dykteryjka, ale wracając, Rodziewiczówna, Gorąca dusza, na pewno będę zerkać. Wydawnictwo Literackie wyda tę książkę, tę biografię. I dalej niewiele już mi tutaj zostało. Cudowne lata Valerie Perrin, czyli autorki książki Życie Violette. I przyznam Wam, że po samym opisie ta książka być może bardziej do mnie przemówi niż Życie Violette, bo Życie Violette mnie mocno dość przytłoczyło. Tutaj historia też będzie dość poważna. Obserwujemy tutaj losy pewnej dziewczyny, później kobiety, która za dzieciaka miała taką swoją paczkę, bardzo ścisłą paczkę znajomych, których łączyło to, że mieli nazwiska na literę B. Razem byli w klasie, razem się trzymali, przetrwali razem podstawówkę, gimnazjum, później zaczęli razem dorastać i zaczęło się to dorosłe, takie wiecie, młodzieńcze życie, pierwsze związki, chodzenie gdzieś tam do klubów i takie różne, wiecie, ekscesy młodzieńcze. A później te ich drogi się rozeszły.
I w zasadzie stykają się ponownie po latach, ale jest to nie takie zetknięcie, jakie może się wydawać. Nasza główna bohaterka, która chyba też ma na imię Valerie w ogóle, tak jak autorka, ona jest dziennikarką i ona zaczyna badać sprawę, która być może jest połączona właśnie z tymi jej znajomymi z dzieciństwa, z lat młodzieńczych. Tam bodajże zostaje wyłowiony jakiś samochód z jeziora albo z jakiegoś innego akwenu. W każdym razie nasza główna bohaterka będzie się zagłębiać i odkrywać, o co chodzi i też prawdopodobnie będziemy się pomału dowiadywać, o co poszło, czemu ta grupa się rozpadła. Ciekawie to brzmi, muszę przyznać, lubię tego typu historie dotykające gdzieś tam przyjaźni z dzieciństwa, powiedzmy. No i piękna okładka. I będzie pasować do życia Violet. Myślę, że to jest taka książka, która może wiele osób do siebie przyciągnąć. To jest literatura piękna, także o niej też wspominam. No i 22 lutego nakładem wydawnictwa Albatros ukaże się właśnie ta książka. Jeszcze raz wspominam, Cudowne lata. No i ostatnia już książka, o której nie mogę nie wspomnieć, bo wiadomo, nie byłabym sobą. 8. tom komiksów Witch. Dajcie znać w komentarzach, jeśli czytacie to w ogóle. Prawdopodobnie nie, ale ja na pewno będę czytać, więc sygnalizuję. Też 22 lutego wydawnictwo Egmont, komiksy nastoletnie, czarodziejki i tak dalej. Seria mojego dzieciństwa, komiksy mojego dzieciństwa i będę kontynuować tę historię. I zastanawiam się, kiedy ta historia wreszcie się skończy, bo tych tomów jest już będzie 8. No tak, mieli fantazję. I co dalej? I to wszystko w zasadzie. To są te najciekawsze dla mnie premiery stycznia, lutego, na które na pewno będę się czaić. Wiecie, no tych książek jest tyle, że nie sposób je wszystkie tutaj zebrać. No i wiadomo, nie wszystkie uda się przeczytać, to normalne, ani mi, ani Wam, ale tutaj wyselekcjonowałam te, które mają największą szansę, żeby do mnie trafić i mają szansę, że jeszcze będę o nich opowiadać. Dajcie znać, która premiera najbardziej Was zainteresowała z tych tutaj 15, które przedstawiłam, albo jeśli sami wnikliwie śledzicie rynek wydawniczy, to może chcecie coś dorzucić od siebie z tej listy i podzielić się też tutaj ze mną i z innymi premierami następnych tygodni, tym, na co najbardziej czekacie. Wiadomo, już są zapowiadane też premiery na marzec, ale o tym będę opowiadać pewnie jeszcze za jakiś czas. Poczekam, aż tych premier trochę więcej wyjdzie. I to tyle w zasadzie w ramach takiego jeszcze domknięcia tematu. Ja się z Wami żegnam. Widzimy się już niedługo w następnym filmie. Do zobaczenia, buziaczki. Pa, pa!